Cześć i czołem, drugi sposób na nasze zadanko. Numer 27 z matury z stycznia 2021 z Nowej Ery. Jaki to jest ten drugi sposób? Pierwszy sposób było bezpośrednie wyliczenie współczynnika B i C, korzystając ze wzoru na postać kanoniczną. Wkleję tutaj to, co macie w tablicach maturalnych, żebyście widzieli, z czego ja tu korzystam. Dam to na dół, żeby nam nie przeszkadzało. Druga metoda polega na tym, że tworzymy sobie równanie. Korzystamy teraz z drugiej części, czyli z P i Q bezpośrednio. Bo skoro tu mamy wierzchołek podany, no to się aż prosi, żeby też skorzystać z tego P i Q. Więc zaczynamy. F od x równa się 2x kwadrat plus bx plus c. I teraz tak. Nasze P wynosi 1, tak? Bo to jest ta pierwsza współrzędna. To ona się nazywa P. Q to jest minus 8. Ale widzimy tutaj, że to nasze P to ma wzór taki minus B przez 2a. Nasze Q minus delta przez 4a. Minus delta, czyli minus b kwadrat minus 4ac przez 4a. Tak? Więc tutaj podstawmy sobie to, co wiemy. A co my już wiemy? Wiemy, że nasze a wynosi 2. Skąd? Bo a to jest to, co stoi przy x kwadrat. Ok? I nasze p jest 1, czyli mam 1 równa się minus b przez 2 razy 2. Czyli mamy 1 równa się minus b przez 4 mnożę razy minus 4. Dlaczego? Żeby mi się tutaj ta czwórka skróciła. I otrzymuję minus 4 równa się b. Jak tutaj mam już obliczone to b, to stąd wyliczę nasze c. W jaki sposób? Dosyć podobnie. Mianowicie moje q wiem stąd, że wynosi minus 8, czyli mam minus 8 to się równa minus, nasze b to jest minus 4 do kwadratu minus 4 razy 2 razy c przez 4 razy 2. Tak? Widzicie to wszystko? Ta dwójka to jest to. Minus czwórka <clears throat> To jest nasze b. Więc tak. Minus 8 to się równa minus 16 minus 4 razy 2 jest 8c podzielić przez 8, tak? I zróbmy tutaj z tej strony, wyciągnijmy na górze ósemkę przed, jest 8 równa się minus 8, 2 minus c przez 8. Tu mi się to poskracało i co otrzymałam? Wiecie co, bo tutaj tak piszę na samym dole. Chodźmy tu. Mam minus 8 równa się minus 2 minus c. I tak. Mnożę to razy minus 1, żeby tego minusa się pozbyć, więc mam 8 równa się 2 minus c. To przerzucam na drugą stronę, czyli mam 8 minus 2 równa się minus c, czyli 6 równa się minus c, mnożę znów razy minus 1 i otrzymuję, że c równa się minus 6. Czyli moimi odpowiedziami na to zadanie jest tak, że wartość współczynników b i c we wzorze funkcji f wynoszą kolejno. Ojeju, jeju, znów zapomniałam zmienić. B równa się minus 4, C równa się minus 6. Macie pytania, piszcie. Robię to, pokazuję Wam dwie metody, bo zawsze jest większy wybór i któraś może do Ciebie lepiej trafi. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym filmiku.